Człowiek o tym słyszał, że nawet nie ma żadnych szans, że po co nas tam uczą jakiejś tam selekcji rannych czy coś, przecież to wszystko już nam robi. No to, no to, no to jego też trzeba. No ale prawda jest dzisiaj no, zatrzymało
Nie jest źle, ale też nie jest super.
nawet część w Stanach Zjednoczonych nie zdawała sprawy. No ale wojna musi iść, bo dolar jest zagrożony.
No właśnie. Tylko że to jest to, że, że, że
Ja parę, parę minutek, ja parę minutek, nie, sekund, kilkadziesiąt sekund.
Jed, jedno, kilkadziesiąt.
Sekund.
Dobrze, jak chce pani kilkadziesiąt sekund, proszę bardzo.
Dobrze? Że, żeby pokazać was potem, że, że ten, nie, no,
Pokazać mnie, ojej. To se pani model wybrała.
Mogę na przykład Państwu opowiedzieć
panie Piotr.
Ale okej, ale, a to jest na żywo, czy to jest tylko nagranie?
Nie, ja nagrywam.
to
Z dźwiękiem czy bez? Bo
Bez,
Z
gada pan
nie, nie,
dźwię-, z
głupoty.
nie będę przeklinał.
dźwię-,
rewolucji w krajach arabskich.
Znaczy, ja generalnie, ja generalnie nie używam e, wulgaryzmów, ale jak ktoś...
Czyli ataku na Kaddafiego, od
Jak ktoś sobie życzy, to bardzo proszę.
Nie, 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 nie. Też, znaczy ja używam, ale tylko wtedy, kiedy trzeba.
O tym się też mało co wie.
Są, a są momenty. Czasami się gryzę w język na, na antenie, ale na antenie nauczyli mnie postkomuniści, że się nie mówi brzydko.
Tak, tak.
Nie mówi się i jest tego.
Zdaję sobie sprawę, że odwaga
Pokażemy kto, co, co, co tutaj ma do,
ale jeżeli
do za, zakupienia.
Zgodzi się pan Sebastian Pitoń?
Zgodzi się oczywiście. Tę, tak? Tak, tak. czterdzieści złotych.
przegraliśmy już, tak? Pod butem i że
Dobrze, że, że i dla dzieci są książeczki po latach.
to zawsze tak jest, jak się zamyka dyskusja.
Dzień dobry, będziecie dzisiaj na rynku?
Dzień dobry. Nie, nie będziemy na rynku dzisiaj.
Nie.
A po co mamy być dzisiaj na rynku?
No bo myślałem, że dalej jest akcja. Nie?
Nie, no my w tej chwili walczymy w Radzie Miasta Krakowa i powiem, że po ostatnim moim wystąpieniu na Komisji Kultury i Ochrony Zabytków jestem załamana.
No wiem, wiem.
Jestem załamana, bo radni stwierdzili, że tożsamość narodowa to jest niszowa sprawa.
No oczywiście. Tożsamość narodowa ukraińska jest wyż, y, ważna, ale nie polska.
Tak, tak.
Aha, oczywiście.
Walka, walka o flagi, o flagi polskie to jest następny temat.
To jest, to jest...
Pozdejmowali, pozdejmowali flagi z różnych instytucji państwowych, tak, użytecznej, użyteczności publicznej, ale pozdejmowali wszystkie, włącznie z Polską.
Może lepiej, że nie ma żadnej niż te inne, co nam nie pasują.
Także Nie jest fajnie. Ale, ale będziemy jedenastego na rynku.
A właśnie, właśnie, bo z Adamem się chciałem kontaktować, żeby coś, żeby coś, coś przygotować na tego jedenastego, bo ja jestem w rozjazdach, to nie, nie mam tak kontaktu.
No miał być Adam i właśnie go nie ma. No robimy.
Ale to o której coś planujecie?
Od jedenastej do siedemnastej, jedenastego. Chcieliśmy właśnie też zrobić e, namiot, e, żeby trochę też książek było, żeby jakieś tam...
Ale to przy Mickiewicza.
Oczywiście, że nadacie.
A, a zarezerwowaliście już, zgłosiliście?
Tak, zgłosiłam, także Ukraińców w połowie nie będzie w nasze święto.
No to chociaż tyle, no ale będą zaś wieczorem.
No tak. No nie da się, my, my też...
No to dobra, no to, no to ja, to ja, to ja tam przyjdę do was, no.
No zapraszamy, zapraszamy i powiadamiać ludzi, żeby nas...
No, no kolegę, kolegę powiadomię, to tam może jakoś tam parę osób przyjdzie.
No, przydałoby się jakieś osoby, jakby coś powiedziały, też z jakąś tam wiedzą historyczną. Fajnie by było, no zobaczymy.
To super, bo właśnie się miałem z Adamem kontaktować, żeby coś takiego przygotować.
No miał być, ale nie widzę, nie widzę, żeby był.
Obiad jeszcze nie.
Kogo my tu jeszcze mamy?
Stał.
Dzień dobry.
Panie, panie marszałku, larum glają, ojczyzna w niebezpieczeństwie. I, i płakali wszyscy tam.
No i ostatni będą pierwszymi. <laughs> Dzień dobry.
Dokumentację pani robi?
A, taki króciutki.
Dla A B W?
Proszę.
Dla A B W?
No, podejrzewam, że tak, ponieważ, e, ponieważ niestety, ale milczną okropnie i blokują to, co ja pokazuję.
Dobrze. Jak dla A B W, proszę bardzo. No?
No. To by było, słuchajcie, na tyle w takim razie.